A więc tak widzę, dzisiaj pierwszy live z FiveM'a. I co, może na początek wam przedstawię, co robimy na jakim serwerze, kim jestem. No i co, widzowie. Jestem Anton Horton tutaj, gramy na serwerze BetterSide. Co, jest to pierwszy live z FiveM'a, pierwszy live z tego serwera, z tego też będzie odcinek. No i co, aktualnie, widzowie, gram od kilku dni. Dołączyłem do mafii, to pierwsza rzecz. Mój ekwipunek to widzę wygląda tak, mam pistolet, mam tego, telefon, radio, jakieś takie podstawowe rzeczy. Widzowie, aktualnie pieniędzy mam, już wam mówię ile. 18 tysięcy. A, jeszcze nie wspomniałem, widzowie, pracuję w taksi tutaj i jeszcze jestem w takim stowarzyszeniu. Taka grupka znajomych po prostu zrobili takie coś, że przyjmują nowych ludzi, uczą ich jak grać i potem po prostu razem sobie robimy napady i tak dalej, więc no. Zostaw lajka, zostaw suba, oglądaj do końca. Pozdro. Plan, widzowie, co będziemy robić na live'ie, to zarobię troszkę kaski, może zrobimy jakieś interakcje ze znajomymi, bo chciałbym kupić swój pierwszy dom, widzowie. Mam dużo rzeczy w ekwipunku, a nie mam ich gdzie trzymać. Wiem, że najtańszy dom kosztuje około 100 kilku tysięcy, dlatego chętnie bym sobie na niego uzbierał. Więc co widzę, taka furka na razie. Taki widzę klasyczek, o, żeby sobie jeździć. O, nawet się dymi, więc kurde, nie wiem, czy ma sens w ogóle nim jechać. Dobra, na razie sobie go odstawimy do garażu, bo ja nim za daleko nie zajadę, widzowie. Nie ma tu żadnego auta, kurde, widzowie. Dobra, potrzebuję jakieś auto znaleźć. Kurde, mogłem tamtym autem w sumie sobie jeszcze pojechać do garażu, bo gdzieś do miasta, żeby łatwiej było znaleźć auto, bo do jakiegoś innego garażu, no jeszcze bym dał radę nim dojechać, no. Mogłem tak, widzę, zrobić, ale dobra, jak już biegnę pieszo, to już biegnę pieszo. Witam panią.
Jaki?
Dobra, jakaś dziwna, widzowie. Dobra, otwarte? Oczywiście. Tylko za kierowcę chcę, a nie tego. No kurde! Za kierowcę chcę. Aha. Dobra, ona była za kierowcą, nieważne. Nic nie było, nic nie było, widzowie. Bierzemy swoje auto. O, ona mnie bije! Dobra, odpalaj tą maszynę, jedź stąd.
Dobry.
Dobre, dobre, przepraszam, że auto chciałem ukraść.
Jakie auto?
Aha. A, to nie ty. A, dobra, może zejść mi z maski?
No, a kim jestem? A kim jestem?
Co?
A kim jestem?
No nie wiem, kim jesteś.
Les Hombres.
A, dobra.
No kim jestem?
No, Morte.
Kim?
No, Bianka.
Ty jesteś głupi.
No, a kto?
Ja jestem z waszego sojuszu.
Aha, no ja nowy jestem, to nie wiem jeszcze.
A, no dobra, masz farta.
No.
Jedź sobie, pa.
<laughs> Dobra, cześć.
Widzowie, chodzi o to, że z organizacji, do której ja dzisiaj dołączyłem. Ona co już jest, ja myślałem, że to w ogóle jakaś inna typiara. Dobra, mam to. Mam tego gruza, widzę, który zaraz mi się rozpadnie. Dobra, zajeżdżamy, widzę, na taksówkę. Porobimy sobie trochę kursów. Parking dla zarządu, dobra. Jestem zarządem. Oczywiście. Nie, dobra, nie. Może lepiej nie, bo jeszcze mi odkolują to. Dobra, bierzemy Forda. Dobra, to lecimy, widzę, kursy. Ogólnie tutaj w tych taksówkach jest tak, że tego, widzowie. Macie kursy albo od normalnych ludzi, gdzie możecie mieć z nimi normalnie interakcję, albo od botów i z botów się dostaje więcej pieniędzy. I teraz tak, widzowie, na razie z tego co widzę nie przychodzą mi żadne powiadomienia od ludzi. Dlatego weźmiemy sobie, widzę, zlecenie od bota. O, 2 km, dobra. Ja łyknę sobie to, może to mi coś da. A, 2 km tylko, zobaczcie, widzę, nie do paleto, dobra. Tutaj chcę, ciekawe co on tutaj będzie robił. Fajnie jakbyśmy dostali jakieś zlecenie, kurde, widzowie, od tego. Od normalnego człowieka. I wiecie co, widzę, wbijemy sobie szybko na radio. O kurde. O kurde. No nie gadaj. Ja pierdzielę. Wywaliło mnie, widzę, z taksy, chciałem sobie na radio wejść. Dobra, jesteśmy, widzowie.
Już wypisuję.
Jezu, o, jest tu ktoś. Siema, ej, możecie mi ktoś rzucić na taksi?
Mogę ci dać auto.
Co?
Co za Anton?
A nie jedziesz z nami na strefkę?
Jeszcze raz powiedz, bo nie słyszycie.
Nie jedziesz z nami na strefkę?
A, no mogę jechać, tylko musicie mi rzucić na taksi, muszę do służby zejść. Łączyłem się na radio i mnie z taksówki wywaliło. Bo okno było otwarte i taksówka gdzieś mi poleciała.
To szybko jedź.
No ale tylko, żeby mi ktoś tego auta tutaj nie ukradł. Szybko, szybko, widzowie. Oby mi ktoś tego auta nie zabrał. Dobra, jeszcze stoi. Oddaję auto. Widzowie, takie zniszczone i oddaję, Boże, mam nadzieję, że nie zauważy.
Wyjazdowy 2. Potrzebujesz coś z szafki?
Jedzenie jakbyś miało tylko.
A jedzenia chyba nie ma.
Ma ktoś jedzenie z was?
Nie.
No ja mam.
To weź daj, stary, bo ja nie mam nic.
Wsiadasz czy nie?
Masz, podtrzymaj ziemi.
Czasu nie mamy.
Idź się przebrać szybko.
Który strój?
Wyjazdowy 2.
Dobra. Gdzie oni są? Ej, gdzie wy pojechaliście?
Na strefę, kurwa.
No ja się przebierałem. Weźcie tu jeszcze podejdźcie pode mnie.
No słaba waga.
Kurwa, nie zamykaj tego do kurwy nędzy.
Oła! Oła. A, bo inne auto biorą, dobra. Dobra, jedziemy, idę z nimi, zapnę pasy, kurde. A i jeszcze tego napiję, bo głodny jestem. No i zobaczymy, jak to będzie, widzowie.
O, no Escaraltę to ja nie wiem, czy ja chcę wjeżdżać.
Pierwszy raz na takie coś jadę.
A co, Esmeralda tam jest?
A, przyjęła Escaraltę już.
O, widzę, fajna audycja. Też będziemy taką mieli, widzę, jak się dorobimy. Na razie to ja muszę na domu zbierać. Dobra, widzę, nie wiem, co teraz robimy.
Jak coś poleciłbym wam się wpakować do suwania, do tego, bo wjeżdżamy od góry.
Do suwa, dobra.
Dobra, widzę, jedziemy taką G-klaską.
Żeby była sportowa wysiadka, tylko gorzej jak bramkę dostanę.
To jest Brabus? Tak, to jest Brabusie. Zarąbista, widzowie.
Luz.
Kiedyś na jednym serwerze też taką G-klasę miałem.
Najlepiej, żeby nas nie zauważyli, nie?
Czekajcie, jeszcze nie. Dobra, wysiadka.
Ty, ile tam typa jest?
Duża część od nich leży.
Dobra, widzę, żebym się tylko nie wywalił.
No to dawajcie, dawajcie, dojazd.
Jeden jest za deskami na środku. Jeden w strefie za stodołą centralnie. Czy przez stodołę oni mogą strzelać.
Plecy mamy, plecy mamy, góra!
O, no i dupa, widzę, dostałem bombę. Ten tłumik, widzę, trochę mi przeszkadzał, bo ciężej było celować, mogłem tego tłumika nie brać. No ale no to ci zieloni walczą z tymi białymi, widzowie, z tego co widzę głównie. Nie wiem, gdzie są nasi, no dwóch jeszcze gdzieś żyje. Nie mam pojęcia, gdzie oni są. Kto to jest?
Siadaj.
A, to jest od nas. A, rodzice. A jeszcze tego zbierzemy. Niech nas na ośkę zabierze.
Siadasz? Za ilu poleciliście, chłopaki?
Za zero, a co?
Za zero, za zero.
A.
Nie pykło. Nie tym razem. Dawaj na tego, na ośkę. No i co, widzowie?
Mnie to kurwa trzech z tyłu, z pleców zajebał.
No, plecy to nam szli właśnie.
No to tych trzech rozpierdoliłem, no i jednak z daleka.
Nieźle. Ja kurde się trochę nie przygotowałem, bo miałem tłumik i nie miałem Red Bulli, niestety, kurde, zapomniałem o tym.
Na strefie bez tłumika lataj.
No wiem właśnie, zapomniałem, kurde, czego miałem na tego, na broni. Dobra, mamy, widzowie, wszystko. Mamy wszystko elegancko, ten tłumik sobie użyjemy. Dobra, taka widzę akcja na odcinku.